O 3:00 nad ranem Maria usłyszała kroki na schodach. Męża nie było. Wyjechał w delegację. Dzieci spały w swoich pokojach, ale te kroki teraz były ciężkie, męskie, zdecydowane. Serce biło jej jak szalone, gdy po cichu podeszła do drzwi sypialni. Korytarz był pusty. Cisza. A jednak te kroki wracały każdej nocy przez ostatnie 3 tygodnie. Co łączyło te nocne odwiedziny z kłótnią, którą Maria miała z mężem miesiąc wcześniej? Kłótnią tak okrutną, że oboje powiedzieli rzeczy, których nigdy nie powinni byli wypowiedzieć? Słowa pełne jadu, przekleństwa, życzenia, żeby drugi zniknął z ich życia na zawsze? Ojciec Pio wiedziałby natychmiast. Ten święty kapłan, który widział rzeczy niewidzialne dla zwykłych ludzi, ostrzegał, każdy gniew jest zaproszeniem. Ale nie wszyscy wiedzą, kogo zapraszają. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre domy emanują spokojem, a w innych trudno jest oddychać? Dlaczego w jednych rodzinach panuje harmonia, a inne żyją w ciągłej wojnie? Odpowiedź może cię zaskoczyć. To nie ma nic wspólnego z charakterem, wychowaniem czy temperamentem. To ma wszystko wspólnego z tym, jakie duchowe siły zaprosiłeś do swojego domu przez swój gniew. Dzisiaj odkryjesz sekret, którego ojciec Pio nauczał tylko najbliższych współpracowników. Dowiesz się, dlaczego twoja złość jest jak klucz, który otwiera niewidzialne drzwi. I co najważniejsze, jak te drzwi zamknąć, zanim będzie za późno. Ale uwaga, to nie jest kolejny wykład o tym, że trzeba być miłym. To jest ostrzeżenie o realnym, fizycznym niebezpieczeństwie, które grozi twojej rodzinie. Ojciec Pio widział na własne oczy, jak domy dosłownie zmieniały się w pola bitwy między światłem a ciemnością. I wszystko zaczynało się od jednej niepohamowanej chwili gniewu. Jeśli chcesz chronić swoją rodzinę przed tym, co Maria przeżywała każdej nocy, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, zamknij wszystkie złe drzwi w moim domu. To nie jest zwykły komentarz, to duchowa tarcza, którą rzucasz wokół swojego domu. Przygotuj się na prawdy, które zmienią sposób, w jaki patrzysz na każdą kłótnię, każde podniesienie głosu, każdy moment irytacji. Bo za chwilę dowiesz się, że to, co uważasz za zwykłe ludzkie emocje, może być czymś o wiele bardziej niebezpiecznym. Czy jesteś gotowy odkryć, co naprawdę dzieje się w duchowym wymiarze, gdy tracisz panowanie nad sobą? Czy chcesz nauczyć się rozpoznawać znaki tego, że twój dom może być już pod atakiem sił, o których istnieniu nawet nie podejrzewasz? To będzie podróż w głąb rzeczywistości, której większość ludzi woli nie dostrzegać. Ale ty już tu jesteś.
To znaczy, że jesteś gotowy na prawdę. W 1951 roku do ojca Pio przyszedł młody psychiatra z Rzymu, dr Antonio Borelli. Nie był wierzący, ale słyszał o niezwykłych zdolnościach kapucyna. Miał pacjenta, ośmioletniego chłopca, który od miesiąca nie spał. Dziecko twierdził, że czarny mężczyzna stoi przy jego łóżku i szepcze mu do ucha okropne rzeczy. Rodzice chłopca byli intelektualistami, profesorami uniwersytetu. Nie wierzyli w przesądy, ale byli zdesperowani. Wszystkie leki psychiatryczne zawiodły. Doktor Borelli, jako ostatnia deska ratunku, postanowił zasięgnąć opinii ojca Pio. Panie doktorze, powiedział ojciec Pio, nawet nie słuchając całej historii, to dziecko nie jest chore. To jego rodzice zaprosili ciemność do domu. Psychiatra był zszokowany. Skąd ojciec Pio mógł to wiedzieć? 3 miesiące temu, kontynuował święty, jego matka i ojciec mieli kłótnię. Powiedzieli sobie rzeczy tak okrutne, że diabeł się ucieszył. Od tamtej pory ten dom nie należy już do nich. Doktor Borelli był sceptyczny, ale gdy wrócił do Rzymu i rozmawiał z rodzicami, okazało się, że ojciec Pio miał absolutną rację. Dokładnie 3 miesiące wcześniej małżonkowie mieli najgorszą kłótnię w swoim życiu. Mąż wyszedł z domu, trzaskając drzwiami i krzycząc: „Niech cię diabeł!” Żona odpowiedziała: „I ciebie też”. Te słowa, wypowiedziane w momencie białej gorączki, stały się dosłownie duchowym zaproszeniem. Ojciec Pio wyjaśnił dr Borelliemu coś, co zmieniło całe jego rozumienie ludzkiej psychiki. Człowiek nie jest tylko ciałem i umysłem, jest przede wszystkim duszą, która żyje w świecie duchowym. A w świecie duchowym każde słowo ma moc, każda emocja ma konsekwencje, każdy gniew otwiera albo zamyka drzwi. To nie była filozofia, to była czysta praktyka. Ojciec Pio rozumiał, że gniew to nie tylko biochemiczne reakcje w mózgu, ale rzeczywiste otwarcie duchowych kanałów między naszym światem a światem ciemności. Gdy człowiek się gniewa, tłumaczył, jego aura duchowa pęka jak szklana tafla. Przez te pęknięcia wchodzą byty, które żywią się negatywnymi emocjami. Im intensywniejszy gniew, tym większe pęknięcia. Im dłużej trwa, tym głębiej te byty wnikają w życie rodziny. Doktor Borelli zapytał, że ale ojcze, czy to oznacza, że każdy gniew jest grzeszny? Nie, odpowiedział ojciec Pio. Jezus też się gniewał, gdy widział niesprawiedliwość. Ale jego gniew był czysty, skierowany przeciwko złu, nie przeciwko ludziom. A nasz gniew? Zwykle jest pełen pogardy, nienawiści, chęci zemsty. To taki gniew otwiera drzwi piekła. Ta rozmowa została zapisana w dzienniku dr Borelliego, który później nawrócił się i został jednym z najbliższych współpracowników ojca Pio. A co stało się z ośmioletnim chłopcem?
Ojciec Pio dał rodzicom bardzo konkretne instrukcje. Najpierw musieli szczerze przeprosić się nawzajem, nie tylko za słowa, ale za intencje, które stały za tymi słowami. Potem przez 7 dni mieli odmawiać różaniec w pokoju dziecka. Trzeciego dnia nocne wizyty ustały. Po tygodniu chłopiec zaczął normalnie spać. Doktor Borelli, początkowo sceptyczny, stał się świadkiem czegoś, czego nauka nie potrafiła wyjaśnić. Ale ojciec Pio wyjaśnił, nauka bada materię, ja badam ducha. A w świecie ducha obowiązują inne prawa. Te prawa dotyczą również twojego domu. Każdej kłótni, każdego wybuchu złości, każdego momentu, gdy tracisz kontrolę nad językiem. Ojciec Pio opisywał duchową inwazję przez gniew nie jako jednorazowe wydarzenie, ale jako proces. Diabeł jest cierpliwy, mawiał. Nie wchodzi jak złodziej, ale jak zaproszony gość. A gdy już wejdzie, bardzo trudno go prosić o wyjście. Oto 4 stadia tego procesu, które ojciec Pio obserwował przez dziesięciolecia pracy z rodzinami. Stadium pierwsze. Duchowe pęknięcia. Pierwsze 24 godziny. To się dzieje natychmiast po wybuchu gniewu. Człowiek może nawet nie zauważyć, ale ojciec Pio widział to wyraźnie. Wokół osoby rozgniewanej pojawiają się ciemne plamy, jakby jej aura była podarta. Anna z Mediolanu opisywała to tak. Po każdej kłótni z mężem czułam się, jakbym była brudna od środka. Bałam się patrzeć w lustro, bo wydawało mi się, że widzę w swoich oczach coś obcego. W tym stadium pojawiają się pierwsze znaki. Uczucie ciężkości w klatce piersiowej, problemy z zaśnięciem, dziwne sny. Dom zaczyna czuć się inaczej, jakby coś niewidzialnego wisiało w powietrzu. Ojciec Pio ostrzegał, w pierwszych 24 godzinach po gniewie dusza jest najbardziej podatna na ataki. To wtedy trzeba działać najszybciej. Najważniejsze w tym stadium – natychmiastowe przebaczenie i modlitwa. Gniew, który trwa dłużej niż jeden dzień, to już nie ludzka emocja, to duchowa infekcja, uczył święty. Stadium drugie. Zakorzenienie zła tydzień do miesiąca. Jeśli pęknięcia nie zostają uleczone, złe siły zaczynają się osiedlać w domu. To nie jest już tylko atmosfera, to są konkretne duchowe byty, które znalazły sobie miejsce. Rodzina z Bari opisywała to tak. Po miesiącu ciągłych kłótni nasz dom stał się nie do zniesienia. Wszyscy członkowie rodziny zaczęli chorować, dzieci miały gorączkę bez przyczyny, ja nie mogłam spać, mąż stracił apetyt, a najgorsze było to, że nie mogliśmy przestać się kłócić.
Jakby coś nas do tego zmuszało. W tym stadium pojawiają się problemy zdrowotne bez wyraźnych przyczyn medycznych, niekontrolowane wybuchy złości z błahych powodów, uczucie, że coś nie pozwala na rekoncyliację, dziwne dźwięki w domu, szczególnie w nocy, zwierzęta domowe zachowują się niespokojnie. Ojciec Pio wyjaśniał, w tym stadium zło nie tylko przychodzi w odwiedziny, zaczyna ustawiać meble. Trzeba zdecydowanej akcji duchowej, żeby je wyrzucić. Stadium trzecie. Duchowa dominacja miesiące. To najbardziej niebezpieczne stadium. Złe siły nie tylko mieszkają w domu, zaczynają nim rządzić. Członkowie rodziny przestają być sobą, stają się narzędziami w rękach ciemności. Ojciec Pio opisywał przypadek rodziny z Neapolu. Mąż był z natury łagodny, ale gdy gniew zawładnął domem, zaczął bić żonę. Żona była bardzo religijna, ale przestała się modlić, bo czuła, że Bóg jej nie słucha. Dzieci, które kochały rodziców, zaczęły ich nienawidzić. To nie byli już ci sami ludzie, stali się marionetkami diabła. W tym stadium obserwuje się całkowitą zmianę charakteru członków rodziny. Niemożność modlitwy w domu, słowa nie wychodzą, samoistne przemieszczanie się przedmiotów, uczucie stałego nadzoru przez coś niewidzialnego, izolację rodziny od przyjaciół i krewnych, myśli samobójcze lub agresywne fantazje w tym stadium, ostrzegał ojciec Pio. Rodzina potrzebuje nie tylko modlitwy, ale profesjonalnej pomocy duchowej. Czasem konieczny jest egzorcyzm miejsca. Stadium czwarte. Duchowe niewolnictwo lata. Najgorszy możliwy scenariusz. Dom staje się dosłownie przyczółkiem piekła na ziemi. Rodzina żyje w stanie permanentnej wojny, nienawiści, rozpaczy. Ojciec Pio spotkał takie przypadki tylko kilka razy w swoim życiu. Widziałem domy, gdzie nikt nie mógł wypowiedzieć imienia Jezus, gdzie dzieci urodzone w takiej atmosferze miały problemy duchowe od pierwszych dni życia, gdzie każdy, kto próbował przynieść pokój, doświadczał ataków. W tym stadium dom staje się nawiedzony. W klasycznym sensie niemożność wprowadzenia jakichkolwiek przedmiotów religijnych. Chroniczne, nieuleczalne choroby wszystkich mieszkańców sąsiedzi unikają kontaktu z rodziną. Kolejne pokolenia dziedziczą duchowe problemy. Ale nawet w tym stadium, zapewniał ojciec Pio, nie ma przypadków beznadziejnych. Moc Boża jest większa niż moc szatana, tylko droga powrotu jest dłuższa i trudniejsza. Kluczowe pytanie, w którym stadium jest twój dom? Czy rozpoznajesz któreś z tych objawów? Pamiętaj, im wcześniej zaczniesz działać, tym łatwiej będzie przywrócić pokój. Ojciec Pio pozostawił nam konkretne narzędzia dla każdego stadium.
Jeśli rozpoznajesz pierwsze lub drugie stadium w swoim domu, masz jeszcze bardzo dużą kontrolę nad sytuacją. Ale nie zwlekaj. Każdy dzień to ryzyko przejścia do następnego poziomu duchowego zagrożenia. W swojej walce z duchowymi atakami wywołanymi gniewem, ojciec Pio miał jedną niezawodną broń – różaniec. Mawiał, Róża Święta to duchowy miecz, który przecina wszystkie więzy szatana. Ale żeby różaniec miał moc przeciwko gniewowi, musi być odmawiany z konkretną intencją i głębokim zrozumieniem jego tajemnic. Właśnie dlatego przygotowaliśmy dla Ciebie duchowy skarb, e-book Moc Różańca z Ojcem Pio, cuda, ochrona i Boże łaski. Ten przewodnik nauczy Cię odmawiać różaniec z większą wiarą i mocą, odkryjesz cuda i świadectwa tych, którzy już doświadczyli jego siły, poznasz najważniejsze nauki i wypowiedzi Ojca Pio o modlitwie różańcowej. Otrzymasz również 30-dniowy plan modlitwy z codziennymi intencjami na wzmocnienie duchowej obrony swojego domu oraz specjalne modlitwy o ochronę, uzdrowienie i wyzwolenie od gniewu. Różaniec był największą bronią Ojca Pio przeciwko atakom demonów, a dziś może być również Twoją. Żeby pobrać, kliknij link przypięty w komentarzach. Przez ponad 50 lat posługi Ojciec Pio wypracował unikalne metody walki z duchowymi skutkami gniewu. To nie były teoretyczne rozważania, to były sprawdzone, praktyczne narzędzia, które ratowały tysiące rodzin. Metoda pierwsza. Duchowy reset. W 72 godziny Ojciec Pio odkrył, że pierwsze 72 godziny po wybuchu gniewu to złote okno na naprawę duchowych szkód. Po 3 dniach, mawiał, gniew zaczyna się krystalizować w duszy jak trucizna w organizmie. Oto jego protokół 72-godzinny, pierwsza godzina. Natychmiast po kłótni, nawet jeśli druga strona nie chce słuchać, powiedz na głos. W imię Jezusa Chrystusa odrzucam wszelki gniew, który nie pochodzi od Boga. To nie jest przeproszenie, to duchowe oczyszczenie twojej własnej duszy. Pierwszych 24 godzin, żadnych poważnych decyzji, żadnych rozmów o problemie, żadnego przeciągania tematu. Zamiast tego post o chlebie i wodzie oraz różaniec odmawiany co 3 godziny. Drugie 24 godziny. Ciche działania miłości wobec osoby, z którą była kłótnia. Nie wielkie gesty, ale małe. Ukryty listek z przeprosinami, ulubiona herbata postawiona bez słowa, modlitwa za tę osobę przed każdym posiłkiem. Trzecie 24 godziny. Wspólna modlitwa, jeśli druga strona się zgodzi, lub modlitwa w tym samym czasie, ale w różnych miejscach. Ojciec Pio zapewniał, gdy dwoje ludzi modli się o przebaczenie w tym samym momencie, anioły łączą ich modlitwy w jedną, która ma moc rozerwania wszelkich duchowych więzów gniewu.
Metoda druga. Technika duchowego lustrzana. To jedna z najbardziej zaawansowanych technik ojca Pio. Polega na tym, że zamiast skupiać się na winie drugiej osoby, patrzysz na swój gniew jak w duchowe lustro. Gdy widzisz gniew w drugim człowieku, uczył ojciec Pio, to widzisz odbicie gniewu, który jest w tobie. Diabeł używa naszego wewnętrznego gniewu jako magnetu, żeby przyciągnąć gniew z zewnątrz. Praktyka wygląda tak. Gdy ktoś cię denerwuje, zamiast myśleć on, ona jest okropny, a pomyśl, co we mnie odpowiada na ten gniew? Jaka część mnie budzi się, gdy widzę tę złość? Ojciec Pio twierdził, że ta technika nie tylko zapobiega duchowym atakom, ale prowadzi do głębokiego samopoznania. Inni ludzie to nasze duchowe lustra. Pokazują nam części nas samych, których nie chcemy widzieć. Metoda trzecia. Egzorcyzm przedmiotów. Ojciec Pio nauczał, że gniew przykleja się do przedmiotów w domu. Każda kłótnia pozostawia duchowe ślady na meblach, ubraniach, nawet na ścianach. A i po wielkiej kłótni radził, musisz oczyścić nie tylko swoje serce, ale także swój dom. Jego metoda: weź wodę święconą i dodaj do niej szczyptę soli, również święconej. Idź do pokoju Nugdzina. Duchu gniewu, obejdź wszystkie przedmioty, które widziały kłótnie, stół, krzesła, łóżko i pokrop je mówiąc: oczyście cię z wszelkiej negatywnej energii. Na koniec postaw w pokoju zapaloną świecę i odmów jeden dziesiątek różańca. Przedmioty mają duchową pamięć, tłumaczył ojciec Pio. Jeśli jej nie wyczyszczysz, będzie przypominać o kłótni i prowokować kolejne. Metoda czwarta. Ochronna bariera słów. Ojciec Pio uczył konkretnych słów, które działają jak duchowa tarcza przeciwko atakom gniewu. Nie to, żeby magicznie zapobiegały kłótniom, ale chroniły przed duchowymi konsekwencjami. Gdy czujesz, że gniew narasta, natychmiast powiedz w myślach: Jezu, ufam Tobie, Maryjo, prowadź mnie, Józefie, chroń mnie. Te trzy wezwania tworzą duchowy trójkąt ochrony. Jeśli jesteś już w środku kłótni i nie możesz się powstrzymać, powiedz w myślach: Duchu Święty, nie pozwól mi powiedzieć niczego, co otworzy drzwi złu. Ojciec Pio zapewniał, że ta modlitwa działa natychmiast. A gdy kłótnia się kończy, zawsze powiedz na głos: w imię Jezusa zamykam wszystkie duchowe drzwi, które mogły się otworzyć przez mój gniew. To nie jest żart, to duchowa higiena, tak ważna jak mycie rąk po powrocie z miasta. Metoda piąta. Świadome programowanie snu. Najciekawsza z metod ojca Pio. Twierdził, że podczas snu dusza jest najbardziej podatna na duchowe wpływy, ale można to wykorzystać pozytywnie. Przed snem, po kłótni, połóż rękę na sercu i powiedz: Aniele stróżu, podczas gdy śpię, wylecz moje serce z wszelkiego gniewu.
Niech moje sny będą pełne przebaczenia i pokoju. Potem wizualizuj osobę, z którą się kłóciłeś, ale widzisz ją otoczoną białym światłem. Nie myśl o problemie, po prostu widzisz ją szczęśliwą i spokojną. Gdy śpisz z taką intencją, objaśniał ojciec Pio, twoja dusza pracuje nad uzdrowieniem relacji na duchowym poziomie. Często ludzie budzą się rano z naturalną chęcią przebaczenia. Te metody nie są teoria, to praktyczne narzędzia, które możesz zastosować już dziś. W najtrudniejszych przypadkach duchowej opresji przez gniew ojciec Pio używał specjalnej modlitwy, którą otrzymał w wizji od samego Archanioła Michała. To nie była zwykła modlitwa, to była duchowa broń masowego rażenia przeciwko siłom ciemności. Ostrzegał jednak, ta modlitwa ma ogromną moc, ale wymaga również ogromnej wiary. Nie odmawiaj jej powierzchownie, bo wtedy może się odwrócić przeciwko tobie. Oto ta modlitwa w pełnej formie. Jezu Chrystusie, jedyny Synu Boga żywego, który zstąpiłeś do piekła, aby wyprowadzić sprawiedliwych. Przyjdź teraz z całą swoją mocą do tego domu i wypędź każdego ducha, który wszedł przez nasze grzechy gniewu. W Twoim najświętszym imieniu wiążę wszystkie duchy kłótni, wszystkie demony podziału, wszystkie siły nienawiści, które znalazły schronienie w tym miejscu. Nie macie tutaj żadnych praw. Odejdźcie natychmiast tam, gdzie Jezus was pośle. Duchu Święty, Pocieszycielu uciemiężonych, wypełnij każdy kąt tego domu swoją świętością. Niech Twoja miłość zastąpi wszelką złość, Twój pokój, wszelką agresję, Twoja radość, wszelki smutek i depresję. Matko Najświętsza, Królowo Pokoju, która stanęłaś przy krzyżu, gdy Twój Syn przebaczał swoim oprawcom, naucz nas tego samego przebaczenia. Okryj naszą rodzinę swoim płaszczem i nie pozwól złemu duchowi się do nas zbliżyć. Święty Józefie, opiekunie świętej rodziny, który znałeś trudności życia rodzinnego, ale nigdy nie straciłeś pokoju serca, ustanów w naszym domu ten sam pokój, który panował w Nazarecie. Święty Michale Archaniele, wodzu zastępów anielskich, postaw swoich wojowników przy każdych drzwiach tego domu. Niech żaden zły duch nie może wejść, a każdy, który już jest, niech będzie natychmiast wypędzony. Ojcze Pio, wierny sługa Chrystusa, który nosiłeś Jego rany i znałeś Jego moc, wyproś nam łaskę całkowitego wyzwolenia od wszelkich skutków naszego gniewu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Po tej modlitwie ojciec Pio radził, żeby przez 7 dni nie rozmawiać o problemach, które wywołały gniew. Niech twoja dusza odpocznie od wojny, mawiał. Czasem najlepszą walką jest pokój. Maria, o której wspomniałem na początku, ostatecznie zastosowała wszystkie metody ojca Pio.
Te nocne kroki ustały po tygodniu duchowej pracy, ale to nie był koniec jej historii, to był dopiero początek. 6 miesięcy później napisała list do wspólnoty modlitewnej: Nasz dom całkowicie się zmienił. Nie tylko ustały te przerażające doświadczenia. Mój mąż i ja nie kłócimy się już w ten destrukcyjny sposób. Nauczyliśmy się rozmawiać zamiast krzyczeć. Dzieci przestały bać się wracać do domu. A ja po raz pierwszy od lat czuję, że żyję w miejscu, które jest naprawdę moim domem, a nie polem bitwy. Czy rozumiesz, co to oznacza? To nie było tylko rozwiązanie problemu. To była totalna transformacja. Dlatego, że Ojciec Pio nie uczył nas tylko, jak się bronić przed złem. Uczył nas, jak budować Fortress of Light, fortecę światła, w której zło po prostu nie może istnieć. Może teraz patrzysz na swój dom innymi oczami, może rozpoznajesz pierwsze stadium duchowej inwazji, a może jesteś już w drugim lub trzecim i czujesz się przytłoczony skalą problemu? Nie panikuj. Pamiętaj słowa Ojca Pio. Nie ma grzechu większego od Bożego miłosierdzia. Nie ma zniszczenia większego od Bożej mocy odbudowy. Nie ma ciemności, której nie można by rozświetlić, ale musisz zacząć działać. Dzisiaj, nie jutro, nie kiedy będę miał czas, nie gdy sytuacja się uspokoi. Duchowe zagrożenia nie czekają na wygodny moment. Wybierz jedną metodę, którą ci dziś pokazałem i zastosuj ją. Może to będzie 72-godzinny reset. Może duchowe oczyszczenie przedmiotów, a może ta potężna modlitwa wyzwolenia. Ale zanim zaczniesz, zrób coś bardzo ważnego. Przeproś. Nie przed ludźmi, ale przed Bogiem. Powiedz szczerze: Panie, przepraszam za każdy moment gniewu, który otworzył drzwi złu w moim domu. Przepraszam za słowa, które zraniły, za intencje, które były pełne jadu. Chcę, żeby mój dom znów był Twoim sanktuarium. To nie jest słabość, to jest siła. Ojciec Pio mawiał, diabeł ucieka przed pokorną duszą szybciej niż przed świętym wojownikiem. A teraz pozwól, że zadaję Ci bardzo osobiste pytanie. Jak będzie wyglądał Twój dom za miesiąc, jeśli nie zrobisz nic? Za rok? Czy chcesz, żeby Twoje dzieci pamiętały swoje dzieciństwo jako czas wojny, czy jako czas pokoju? Decyzja należy do Ciebie, ale pamiętaj, nie jesteś sam w tej walce. Ojciec Pio, wszyscy święci, anioły, a przede wszystkim sam Chrystus, wszyscy są po Twojej stronie. Napisz w komentarzach swoje imię i powiedz: Ojcze Pio, walczę o mój dom. Niech ta wspólnota wiary stanie się Twoim duchowym wsparciem.
Niech każdy z nas modli się za każdego, kto ma odwagę przyznać, że potrzebuje pomocy. Jeśli te nauki otworzyły ci oczy na rzeczywistość, którą wcześniej ignorowałeś, jeśli poczułeś nadzieję tam, gdzie była tylko rozpacz, podziel się tym. Wyślij ten film komuś, kto żyje w domu pełnym gniewu. Może to właśnie będzie znak, na który czeka od miesięcy. Twój dom może stać się miejscem, gdzie anioły chcą mieszkać. Miejscem, gdzie Duch Święty czuje się komfortowo. Miejscem, które promieniuje pokojem na całą okolicę. To nie jest niemożliwe. To jest twoje powołanie jako chrześcijanina. Uczynić ze swojego domu kawałek nieba na ziemi. Drodzy bracia i siostry, ta rozmowa kończy się, ale twoja duchowa walka dopiero się zaczyna. Przez ostatnie minuty otrzymałeś broń, której większość ludzi nigdy nie pozna. Teraz wszystko zależy od tego, czy będziesz jej używać. Ta wspólnota, którą razem tworzymy, to nie przypadek. To duchowa armia ludzi, którzy zdecydowali się nie poddawać gniewowi, nie pozwalać diabłu rządzić w swoich domach. Każdy z was, który zostawia swoje świadectwo w komentarzach, każdy, kto dzieli się swoją historią transformacji, każdy, kto prosi o modlitwę, wszyscy jesteście żołnierzami światła. Ale żeby ta armia była skuteczna, potrzebujemy więcej wojowników. Potrzebujemy, żebyś nie tylko sam zastosował te nauki, ale żebyś pomógł nam dotrzeć do kolejnych rodzin, które umierają duchowo w swoich domach. Jeśli dzisiejsze słowa uratują choć jedną rodzinę od duchowego zniszczenia, jeśli choć jedno dziecko przestanie bać się wracać do domu, jeśli choć jedno małżeństwo odkryje na nowo miłość zamiast wojny, to wszystko ma sens. Dlatego kliknij „Lubię to”. Nie dla nas, ale dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, że istnieje wyjście z duchowego piekła. Udostępnij ten film. Może akurat twój znajomy, twoja siostra, twój sąsiad desperacko szuka tej pomocy. I dołącz do naszej rodziny. Subskrybuj kanał i włącz dzwonek. Ojciec Pio zostawił nam setki praktycznych rad na każdy problem duchowy. Nie chcemy, żebyś przegapił ani jednej z nich. Razem możemy zmienić duchową atmosferę nie tylko naszych domów, ale całych społeczności. Razem możemy pokazać światu, że istnieje alternatywa dla życia w gniewu i nienawiści. To nie jest tylko moje dzieło, to nasze wspólne powołanie. Niech Bóg was błogosławi, a Ojciec Pio was prowadzi do zwycięstwa nad wszelkim złem. Do zobaczenia w następnym nauki. Pokój z wami.